I lecą sobie. A tam słoneczko. Wow. <laughs> A tu mój cień. <laughs> No, tam akurat domy, ale tu przepiękna. Kocham tą pustkę. A tam jak sobie krakają. <laughs> Ale tu sobie latają. No, cudowne są takie puste przestrzenie. No, <laughs> kocham taką pustkę. Jak jeszcze można się zatrzymać, popodziwiać, właśnie poobserwować. No, to jest wszystko <laughs> niesamowite i bardzo też rozwijające, jak tak się zatrzymamy <sighs> i będziemy obserwować to, co w oddali. <laughs> No i wszystko jest takie piękne, wszystko jest też inne, na przykład tam takie większe drzewa, wyższe, z przepiękną koroną. Tutaj żółte barwy, zieleń, pole, łąki, różne trawy, pewnie jeszcze jakieś ostatki ziół. No, <laughs> czy wy często w życiu zatrzymujecie się, obserwujecie? Wow, ale tam sobie latają. <laughs> No. <laughs> I krakają. Zawsze dzieje się bardzo dużo. Hmm. I zawsze to od nas zależy, na czym się skupiamy. Czy na jakichś myślach, przeszłość, dom, praca i tak dalej. Czy właśnie to, jak życie jest piękne właśnie Jak ptaszki śpiewają, krakają, jak inne różne zwierzęta wydają dźwięki, właśnie jak poruszają się drzewa przy wietrze, jak świeci słoneczko, jak wygląda niebo. No, zawsze się dzieje tyle rzeczy i tak pięknych rzeczy, i tak właśnie rozwijających, i takich właśnie nad czym możemy skupić swoją uwagę. I właśnie zawsze mamy wybór, czy przeszłość, myśli, telefon, czy tu i teraz. Oczywiście myśli, analizowanie, kontemplowanie też jest ważne. O, ale tak, jak jesteśmy w naturze, to warto choć trochę tego czasu poświęcić, by się zatrzymać, no i kierować uwagę w różne właśnie miejsca i to, co się nam pojawia, <laughs> co się projektuje przed nami. Ach, i to zatrzymanie jest ważne, zwłaszcza w świecie pośpiechu. Czasem gdzieś tam gonimy, śpieszymy się i tak dalej. Chcemy coś zrobić szybciej, być szybciej. A to tak bardzo często jest iluzja, bo to, że zrobimy coś szybciej, będziemy gdzieś właśnie szybciej, nie oznacza, że będziemy szczęśliwsi czy radośni. A czasem właśnie ten pośpiech, ten pęd, no, tylko sprawia, że właśnie, no, jesteśmy tacy rozemocjonowani, tracimy swoją energię. Tak. A energia to właśnie też spokój, to tu i teraz ta obecność. <laughs> I czasem właśnie możemy nie zdążyć na jakieś miejsce, czy możemy czegoś nie zdążyć zrobić, ale to może być dla nas właśnie o wiele cudowniejsze w kwestii radości, w kwestii szczęścia. I to jest właśnie cały ten <laughs> paradoks życia, <laughs> że nie zawsze trzeba się spieszyć. Aloha! Uuu. <laughs> Życie jest piękne. <laughs>